Siemano, dzisiaj recenzja, e, reakcja bardziej na Zajebiście od ekipy, dograł się Kury. E, po Teamie X mam nadzieję na coś lepszego, mimo że Team X ostatnio mnie pozytywnie zaskoczył. E, więc co, no posłuchajmy, zobaczymy, nie?
Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście. Jest zajebiście, przelewy lecą jak jesienią liście. Yeah, yeah. My mamy misję, nikt do nas nie będzie szedł na łatwiznę. Nie, nie. Ja dalej cisnę, prywatne życie, marzenia i biznes. Daily na psychice zostawia bliznę. Idę do przodu i nie klikam replay. Nie widzi ciężkiej pracy, za to wszyscy widzą hype. Wasze ambicje są mini, u nas mini tylko Mike. Sypią się hejty i propsy, no bo życie to jest gra. Kiedyś zbieraliśmy boksy, teraz ekipa S A. S A! Umiemy robić papier, umiemy robić zasięg, więc zobacz, jak się kaszle. Największy polski kaszel, najlepszy prosty patent. Mamy klasę, mamy chatę, a w niej basen. Mamy jeszcze parę marzeń, zawsze razem. Zajebiście, płyniemy po swoje, no a reszta na mieliźnie. Rozpaliłem ogień, no bo miałem w sobie iskrę, miałem wizję, miałem misję. Niepotrzebne spekulacje, dziś ucinam niczym fryzjer. Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej
Mówiąc szczerze, to po zwrotce na trzy kipie mm, Karola było kilka rzeczy, w sensie ta zwrotka była ok, ale nie była taka, taka, taka takim impetem, nie? To nie, nie było coś, co we mnie uderzyło, na przykład uderzyła we mnie zwrotka e, Marcysi, albo Pateca, albo Nowciaksa. Te zwrotki były zajebiste, e, tak jak tutaj mamy w, <laughs> w tytule. E, natomiast na przykład zwrotka Karola była średnia. Tutaj Karol zajebiście, mi się bardzo podoba. E, mówię cały czas zajebiście, nie nawiązując do tego. E, na przykład po refrenie od razu wskakuje na takie szybsze flow. Potem jest na przykład taki moment, że mówi mamy e, jeszcze więcej marzeń i jest dro- drop na bicie. Dla niewiedzących wyjaśnię, drop to jest coś takiego, że po prostu beat jest coraz głośniej i głośniej i głośniej e, i ma w pewnym momencie taki no drop, no <laughs> nie wiem, jak to wytłumaczyć. Wikipedią to ja akurat nie jestem, ja akurat słabo tłumaczę żarty. Eee, żarty oraz cokolwiek słabo tłumaczę. Także no wpiszcie sobie najwyżej w Google, ale myślę, że większa część widowni będzie wiedziała, o co chodzi. Eee, no i fajne jest to właśnie, że tam jest takie szybsze flow. Na samym początku jest, że buduje to napięcie razem z dropem i ostatnie słowo chyba marzeń wykrzykuje razem z całym kolejnym wersem. To jest fajne. Eee, ładnie W, jakby tak, nie wiem jak to nazwać, mm, niezauważalnie może zmienia rymy w refrenie, bo na przykład tam jest e, mam precyzję, jest coś jeszcze e, precyzję, potem jest na przykład stawki, więc to po prostu ładnie przechodzi pomiędzy tym zajebiście. A propos zajebiście słowa jeszcze, to fajne jest to, że po każdym wersie w refrenie jest na przykład nawija, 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 nawija wers i tyle zajebiście. To jest fajne. No, także nie ma się w zasadzie do czego przyczepić, Karol na plus. Jeżeli chodzi o porównanie do Trzy Kipy, to nie ma. W ogóle olbrzymi progres. Mam wrażenie, że Karol się dużo lepiej czuje na bitach trapowych niż na takich spokojnych.
Jeszcze jest na mojej liście.
Robię zajebiste foty, mordo, to nie tylko pstryk. Wiem, to wciąga jak narkotyk i to seven days a week. Na koncie tych polskich złotych zrobił się już niezły plik. Wszędzie słychać nasze zwroty, twoje to jest niemy krzyk. Nie muszę być jak Tupac, bo jestem królem wód, tak jak w naszej Polsce szczupak. Pod koszem robię dwutak, znam się trochę na butach, znam się trochę na ciuchach, na nich robię sobie zajebisty utarg, yeah, yeah. Mam zajebistą zwrotkę, która wbije ci się w łeb. Na buty wydam flotę, taki ze mnie sneakerhead. W czasach covida shopping robimy przez internet. W moim aucie L P U, w twoim aucie L P G. Yeah. Każdy pyta mnie, co noszę, nawet gdybym był nogą, to stopy bym nie miał bosej. Chata pełna butów, w tym temacie jestem bossem. Nie zachowuj się jak pozer, to jedyne, o co proszę.
Nowciak w ogóle to może być zaskoczenie całej płyty, bo po Marcysi po szesnastce raczej każdy się spodziewa, że będzie no coś dobrego. E, natomiast Nowciak to tak naprawdę miał oczekiwania neutralne, jak każdy pozostały członek ekipy. Mm, nawinął zajebiście. E, w sensie podoba mi się, że tutaj znowu jest w pewnym momencie jest drop i wykrzykuje. W pewnym momencie jest mm, takie zwolnione flow, tam na samym końcu w ogóle zmienia flow całkowicie. No jakoś tutaj. O, tutaj. Od tego momentu, nie wiem czy to słyszycie, od tego mam zajebistą zwrotę, która wryje ci się w łeb. Na końcu też jak tam wymawia po jednej literze, e, to też to po prostu fajnie akcentuje. No, po, po prostu Nowciak dobrze brzmi. To Trzy Kipa i zajebiście to są dwa różne bity i to jest zupełnie jakby coś... Mm, to są dwa różne bity, a no jakość ta sama. Nowciak jest naprawdę kozacko. Zaskoczył mnie bardzo pozytywnie po raz kolejny. E, bo wcześniej wspomniałem w ogóle, że, że Nowciak, Patecki i Marcysia to byli no, kozacy na poprzedniej e, nucie. Marta też. Marty jest sporo na klipie, e, więc ja już wiem, że będzie nawijała, natomiast wcześniej to też podejrzewałem, mówiąc szczerze. No bo jest na pierwszym planie, więc ciężko by było się tego nie spodziewać. Dobra, lecimy dalej.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście. Zajebiście. Robię siano, robię biznes zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty.
To nie bajki, to nie Disney. Zaebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście.
Lubię liczyć sos, bardzo lubię liczyć pliki. Tak samo jak Gryffindor, mam zajebiste wyniki. My znowu robimy show, nowe filmy, nowe klipy. Życiowa tiara przydziału wysłała mnie do ekipy, wow. Nie ścigam się z nikim, życie to nie wyścig. W naszej chacie nasi ludzie sami zajebiści. Widziałeś ich na YouTubie, bo to znane ksywki. Ekipa jak drogi trunek, żadne tanie whisky. Yeah, gramy ponad program. Uuu, yeah, chata wielka jak Hogwart. Uuu, yeah, chata wielka jak Hagrid. My dalej robimy swoje, nie czekamy na oklaski.
Co to
Dobra, Marta, no powiem tak, e, bardzo fajnie też. W sensie na przykład pod, e, w momencie, jak tam jest, nie ścigam się z nikim, życie to nie wyścig, chyba tak. Mm, to Marta tam też tak fajnie z, nie wiem jak to nazwać, właśnie też zwalnia tempo. To jest na pewno fajne. E, w chacie sami ludzie zajebiści, to to zajebiście jest tak fajnie zaakcentowane i przez to, co dobrze brzmi po prostu. Mm. Tekst jest trochę prosty u Marty, w sensie sam początek, potem jest okej, ale sam początek, lubię liczyć sos, bardzo lubię liczyć pliki. To takie jest trochę zalatuje Young Higgins z dwa tysiące szesnastego czy siedemnastego, czy, czy jakoś tak, no tam jak się pomału wzrastał, nie? Ale tak to to też przyjemne dla ucha, w sensie to, to się zapowiada kolejną naprawdę dobry, <laughs> naprawdę dobry numer, nie?
Klaski.
Co to jest, co tam jedzie? To są dzieci w samochodach. Nie ma u mnie wolnych miejsc, to wam się nie mieści w głowach. Jestem na każdej playliście. Zajebiście. Rok temu nie słuchał nikt mnie, dzisiaj spada tak jak liście.
M N W S, miałem plan.
Spełnił się.
Dzisiaj ja pomagam młodym, jakbym był Chillwagonem. Ej, ej, niełatwo wyjść z bagna, lecz gdy z niego wyszedłem, każda rzecz stała się łatwa.
Że gdy zajadam pesto, no to mówię, że to fancy, bo, bo pochodzę z rodziny, żebyś mówił na mnie biedny. Ale za to dziś z rodziną sobie odpalam konfetti, bo za rogiem czeka milion, nie ostatni, tylko pierwszy.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście. Zajebiście. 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 Zajebiście.
No Kury to jest profesjonalista, więc nie wiem, czy muszę komentować, natomiast e, no tak, ja lubię darcie mordy, lubię darcie mordy od Kurego, e, bardzo mi się to podoba, fajna po raz kolejny zmiana flow. E, tekst też jest, tekst też jest fajny, nawiązanie tam do, jest jakieś do, mm, do jak to się nazywa, do Chillwagonu. Także no Kury na plus, no o nim nie powiem, no bo tak naprawdę tutaj nie mam za dużo co powiedzieć, no chyba wszyscy wiedzą, jaką klasę prezentuje Kury na numerach.
No i to by było na tyle, więc e, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli chodzi jeszcze o Karola, e, to tam było w ogóle fajne nawiązanie do Minimajka. Uśmiechnąłem się tam na reakcji, pamiętam. E, do Kacpra Błońskiego też było fajne nawiązanie, to też się uśmiechnąłem. Także tekst fajny. Mm. No i co, no u Marty też były jakieś nawiązania tam do Hagrida, no akurat w świecie Harry Potter Władca Pierścieni, nawet nie wiem, czego to jest. Nie siedzę, więc nie wypowiem się, no ale, ale spoko. W ogóle tam na numerze trzy Ekipa też e, było Otwieram drzwi Alohomora, także no spoko, że tak jakby kontynuuję to nawiązywanie do tego, bo pewnie fani serii Harry'ego Pottera są tym po prostu zajarani, nie? I to wiadomo, zawsze miło posłuchać jakiegoś nawiązania do czegoś, co się samemu lubi. E, także co, no dziękuję jeszcze raz za oglądanie, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, e, trzymajcie się, yo.